Ale mam kasy. Od skurwysyna. Ale gdzieś to muszę schować, tamten chuj mi zajebie. Pod kaloryfer. Albo nie. Do dzbanka.
Oddawaj to, skurwysynu, balasie pierdolony. Tutaj schowam, o.
Sorry, ale ni chuja. Ja to schowam w książki. Nie pogniecie się, będzie najlepiej. Mam pomysła.
O kurwa, ja wiem co.
Ciekawe, co ten obszymur znów wymyślił. Może tego nie chować? Bym se kupił wino, jakiegoś aperitiwa, albo dwa. Ale się zabawił.
Kurwa, jakie to ciężkie.
Dawaj, cieciu!
Kurwa, pomógłbyś, pierdolony balasie.
Dawaj to.
Jak pierdolę, to wjadę do kuchni.
Kurwa, w lewo, w lewo! Dawaj jeszcze raz.
Raz i dwa i trzy.
Lewo! Lewo!
O kurwa. Ale narobiłem ambarasu. Ale się wyjebałeś. Kurwa, krzesło rozjebane w pizdu.
O, stół się też ujebał. Książkę tu wstawię.
Masz klucz, sprawdź, czy działa. I dawaj się, kurwa, bierzemy do roboty.
O, jaki ładny save. Wszystko działa.
Dawaj do roboty teraz, ale gdzie to zawiesić? Ja to teraz rzutuję na płaszczyznę zespoloną i będzie zajebiście. 5, 10, tego. Ale zajebiście narysowałem. Kurwa, tutaj to powieszę. O, ładnie będzie.
Ale chujowo.
No to może to...
Też chujowo. Dawaj to pod obraz.
O. Kurwa, ale krzywo. Bez młota to kurwa nie robota. Idzie pięknie, kurwa, jak z pyty strzelił.
Teraz, kurwa, doleję wody i będzie 150% normy. No, dawaj. Kurwa, jakie to ciężkie. Pomóż mi, skurwysynu.
Spoko, spoko. Powoli, bo się rozpierdoli.
O, dawaj, kurwa, jeszcze raz. Niech to chuj upali, odwrotnie.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Dawaj jeszcze raz.
No, teraz, kurwa, będzie dobrze.
Zasmerfujemy to od razu.
O kurwa, ale pięknie. No dawaj kapustę. Kurwa, gdzie jest kapusta? Gdzie moja kasa? Niech to chuj. Choćbym się zesrał, to ją znajdę. Oddaj moje 100 milionów, złodzieju. Gdzie jest? O, mam. Masz szczęście. Gdzie klucz?
Klucz? Jaki? Jaki klucz? A, tutaj schowałem, pamiętam. O, sierpi młot, piła, marchewka, no, klucz. Jest klucz!
Nie taki, kurwa, balancie.
Chuj tam. A, mam wiertarkę. Ja to zaraz załatwię, kurwa. O, och, zeszło mi.
Coś ty, kurwa, zrobi, spierdalaj mi stąd. Ja to załatwię, o. I już. Zagnę tutaj, o, jak wjebnę tutaj, o. O. Ni chuja.
Weź spierdalaj, ja to w powietrze, w kosmos wyjebie i będzie z dyni.
No, podpalaj. No i schowaj się, kurwa, ci jebnie, to ci wszystkie zęby, kurwa, wylecą. Schowaj się. O, ja pierdolę.
O, jest klucz!
Kurwa, i z dyni. Proszę, o. O, kurwa, ujebałem drzwiczki.
Ty chuju!
A to nie, bo się to się przyspawa tutaj, o. Kurwa, a może nie? O, wiem już. Mam pomysł.
No i proszę, drzwiczki kurwa jak nowe. Chowamy kasiorkę i siupa. Zamykaj, mieciu. No gitara. No i super kieł, zajebiście.